Siemka, z tej strony Klaudia. Tak, dzisiaj ja rozpoczynam ten film, bo przyjechał do mnie Patryk. Mieliśmy robić zdjęcia, ja się szykowałam, szykowałam i oczywiście zasnął. Wczoraj do drugiej nocy montował film. No i padł jak kawka, no i śpi. I wpadłam na przegenialny pomysł, przegenialny, że jak on śpi, to skorzystamy z okazji i pomalujemy go dzisiaj. Ale to nie będzie tak, że pomalujemy go brzydko, że weźmiemy szminkę i tam mu coś napiszemy czerwonym po buzi, tylko pomalujemy go tak ładnie, tak jakby szedł na jakąś randkę z, dzie- z dziewczyną. <laughs> Tak go właśnie pomalujemy. Mam przygotowane nawet statywy, bo mieliśmy robić dzisiaj zdjęcia, ale oczywiście Patryk śpi. Zaraz wam pokażę, jak ładnie sobie słodko śpi nasz Patryś. Kamerę mamy naszykowaną, ale jeszcze muszę naszykować parę kosmetyków i gadżetów. Mam nadzieję naprawdę, że on się nie obudzi. Tak sobie myślę ogólnie, że nie zrobimy mu na pewno rzęs, bo jakbym malowała mu rzęsy, to on by się na pewno obudził. Ale zrobimy wszystko inne. Pomalujemy go delikatnie.
You lift my heart up when the rest of me is down. You, you enchant me even when you're not around. If there are boundaries,
To jest mega uczucie, naprawdę.
I will try to knock them down. I'm latching on, babe. Now I know what I have found.
Boję się cokolwiek głośno mówić, naprawdę, że on się obudzi. Ja myślę, że nie będziemy robić y, pudrem, nie będziemy go matowić, bo on by się obudził od pędzelka. Ale zrobimy mu jeszcze brwi, pomalujemy mu oczy i troszkę go wykonturujemy. Pięknie, będzie pięknie, zobaczycie. Ciekawe, czy on będzie zły, czy się będzie śmiał, czy się będzie cieszył.
I'm so encaptured, got me wrapped up in your touch. Feel so enamored, hold me tight within your clutch. How do you do it? You got me losing every breath. What did you give me to make my heart beat out my chest? Now I've got you in my space. I won't let go of you.
Pięknie to wyszło, zaraz wam pokażę z bliska, jak będziemy go budzić. Może jeszcze jakieś zdjęcie na Insta. Właśnie tutaj teraz macie Instagrama Patryka pięknego. Kliknijcie dla niego te obserwacje. Zaobserwujcie go, bo zobaczcie, jak on się poświęca. Naprawdę mega, mega mi wyszedł ten makijaż. Kotuś,
Mm.
wstawaj. Mieliśmy robić zdjęcia.
Mm.
Dlaczego nie? Już jestem gotowa. Już się wyszykowałam. Uważaj.
Czemu mnie nagrywasz?
Hmm, nie możesz popsuć swojego makijażu.
Mhm, makijażuk. Hmm. Coś mi tu śmierdzi.
Co ci śmierdzi?
Czemu się cieszysz? No, na pewno. Bez jajc.
Lusterko ci...
Mm.
Dać ci lusterko?
Zabiję cię.
Chcesz się przejrzeć?
Nie.
Ale masz tak ładnie tutaj brąz nałożony i rozświetlony.
Ale cię zabiję. Nigdy więcej nie przyjadę tu spać.
Ale kotuś, wyglądasz twarzowo, naprawdę.
Tak śmierdzę.
Jak śmierdzisz, jak to są wszystkie... <laughs>
Mhm.
To są wszystkie yy, kosmetyki o smaku czekoladowym.
No właśnie. Mm, nie chcę.
Pięknie wyglądasz.
Tak tego nie wyrzucę.
Wrzucisz, musisz to wrzucić. Jak nie, to ja to złożę.
Nie.
<laughs> I to wrzucę.
Nie wyrzucę tego.
Chodź.
Ile ja to będę zmywał? Co?
Nie wiem. Troszkę mi się tutaj osypał cień na tym oku.
A zasłużyłem na to? O, fajne lustro Klaudii oczywiście.
<laughs>
Muszę to robić.
Dalej.
O Jezu. Ej, ładnie wyglądam.
<laughs> Może taki make-up na co dzień?
Nie. Ale to oko trochę uciekło.
No, bo mi się cienie osypały, za dużo wzięłam na pędzelek.
Nie wiem, co mam powiedzieć, widzowie.
Jak się czujesz? Może na wesele gdzieś tak byś się przeszedł?
A ten statyw to kto ci rozłożył?
<laughs> No mieliśmy robić zdjęcia.
No. A umiałaś wsadzić tu to?
Tak?
Tak?
No.
To szacunek. Ja wiedziałem o tym, że Klaudia kiedyś mi to zrobi, bo już kiedyś o tym wspominała, ale oczywiście nie wiedziałem, że to będzie dzisiaj. Dzisiaj chciałem robić zdjęcia Klaudii, później zrobić, później zrobić grilla.
No to akurat masz piękny make-up.
Piszcie w komentarzach, jakbyście chcieli, żebym ja Klaudię pomalował, bo ja jestem tym kompletnym mistrzem.
Właśnie, ale to by było dobre, bo ty nic o tym nie wiesz, nie masz zielonego pojęcia w ogóle, co do czego służy.
Ja wam powiem, co tu jest. Tutaj jest puder.
Czekaj, nie.
Jak nie? Tu jest puder. Tu pewnie było trochę bronzera. To nie wiem, jak się nazywa. Tu było że, na, do rzęs, do brwi coś. Jak to się, kreda jakaś, nie? Czarna taka kredka.
Kreda. Kredka.
Yy, na rzęsach nic nie mam chyba.
Nie, nie kredka. Nie, nie masz, bo nie, nie udałoby mi się.
Na ustach mam szminkę
Matową.
matową.
Dlaczego jesteś smutny?
Bo jestem tak. Jeden, śpiący. Dwa, głodny.
Głodny.
Trzy, obudziła mnie z niedźwiedziego snu, bo montowałem wczoraj film w nocy, jak Klaudia już spała. Przyjechałem do niej, chciałem się zdrzemnąć. To mnie obudziła. Pomalowała mnie, teraz będę się mył godzinę na pewno. I śmierdział, bo tu śmierdzi, kosmetyki jakoś śmierdzą.
Bez przesady. Nie, nie śmierdzą.
Przynajmniej te babskie, damskie, kobiece.
Wszystkie... <laughs>
Piątego punktu jeszcze nie znam, a na pewno wymyślę i wam powiem. Poza kamerami i tak nie żyjesz. Hehe. Poza kamerami i tak nie żyję.
Jakbym zginęła, to wiecie. To on.
Jak jej nie będzie, jak Klaudii nie będzie w następnym filmie, to wiecie, co się z nią stało.
To on.
Masakra. Dajcie mordy, powiem wam tylko tyle. Jak macie dziewczynę i aparat,
To szanujcie ją, bo ona to robi codziennie dla was. Tutaj jeszcze.
jak macie aparat, nigdy nie bierzcie go do dziewczyny i nie zasypiajcie w tym czasie, bo może spotkać was rzecz niefajna. Zostawcie łapkę w górę, bo myślę, że zasługuje. Klaudia też kawał dobrej roboty odwaliła, mimo że jestem zły na nią troszeczkę. To bardzo doceniam jej pracę, że w końcu wzięła kamerę sama w rękę i coś zrobiła. Także szacunek dla Klaudii. Oczy mnie bolą, powieki mnie tak pieką. Tym octem się trzeba myć.
To był normalny płyn do demakijażu, on nie szczypie, nie...
Octem do demakijażu trzeba się myć. Nie polecam generalnie. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Ostateczne pożegnanie. Papa, trzymajcie się do następnego pranka, który będzie miał miejsce na Klaudii w ramach zemsty.
Jo. Nie, <laughs> nie, to nie, to jest pierwszy i nie ostatni film, y, prank na Patryku.
Papa, trzymajcie się i <laughs> życzcie mi powodzenia. I współczujcie, współczujecie Klaudii w następnym filmie, bo będzie to naprawdę bardzo ostry prank. Papa.
<laughs> Żart.
Cze- cześć. <laughs>
We rise, we fall, we rise.